Britney, szybko zobaczmy, co tam jest. Wow, to iPhone. Hurra, ale mamy szczęście. Nowiutki iPhone 15, jaki piękny. Ej, a dlaczego ekran nie działa? Wow, mam czekoladowego iPhone'a. Ale fajnie. Jest taki pyszny. Niam, niam, niam. Wow, wygląda apetycznie. Też bym chciała spróbować. Julie, co tak siedzisz? Sprawdź swojego iPhone'a. Właśnie, może ja też mam czekoladowego. Spróbujmy. Auć, to bolało. Ej, przestań się ze mnie śmiać. Mój iPhone też jest fajny. Wow, patrz. Włączyłam aplikację i teraz w moim telefonie pływa czekolada. Super. Ciekawe, czy można spróbować? Niesamowite, to naprawdę działa. Właśnie wypiłam syrop czekoladowy prosto z telefonu. Wow, super. O, mam tu jeszcze apkę ze Skittlesami. Spróbujmy. To jest po prostu niewiarygodne. Z mojego telefonu wysypały się Skittlesy. Nie mogę uwierzyć własnym oczom. Julie, mogę spróbować? No dobra, spróbuj. Bardzo dziękuję. Hej, spadł na mnie tylko jeden cukierek. To tyle? Serio? Chcę więcej. Ech, przestań się śmiać, Julie. No trudno, nawet jeden cukierek to zawsze coś. Trochę mi głupio przed Britney. O, jest więcej Skittlesów. Wezmę trochę i podzielę się z przyjaciółką. Britney, częstuj się. Wow, dziękuję, Julie, jesteś taka miła. Podnieśmy sobie nawzajem klosze. Wow, to chupa chups. Super, taki ogromny. Tak, zaraz spróbuję. Wow, jaki fajny. Aha, mój też. Czekaj, mam pomysł. Zróbmy zawody, która pierwsza całego zje. Tak, 3, 2, 1, zaczynamy. O tak, mój chupa chups jest niesamowicie pyszny. Zaraz, to przecież nie lizak. Zgadza się, mam czekoladowego chupa chupsa, ale super, tak mi smakuje. Na pewno dam radę szybciej niż Julie. Co tam u Britney? Wow, więc ona ma czekoladowego chupa chupsa. Na pewno zrobi to szybciej. Mojego chupa chupsa nie da się przegryźć. Och, ale się zmęczyłam. I jeszcze mój język zrobił się czerwony i spuchł. Trzeba pilnie coś zrobić. O, mam pomysł. Mogę rozbić chupa chupsa, to będzie świetne. Weźmiemy młotek i rozbijemy go w drobny mak. Ale super i jak wesoło.
Gotowe. Teraz te kawałeczki mogę zjeść bardzo szybko. Co? Już? Muszę przyspieszyć. I ostatnie kawałeczki. Pychota. I co, Britney? Czas minął, a ja wszystko zjadłam. Czyli wygrałam. Mogę zacząć pierwsza. Dziękuję. Wow, jaki piękny pierścionek. Super. Jest taki piękny. Patrz, Julie, jest na mnie dobry. Wow, jest słodki. Spróbujmy. Wow, mój pierścionek jest czekoladowy i niesamowicie pyszny. Britney je tak apetycznie. Też tak chcę. O, właśnie. Trzeba sprawdzić, co jest pod moim kloszem. Wow, ja też mam pierścionek. Ale kamień wygląda tu jak prawdziwy. Fajnie, ale po co mi prawdziwy pierścionek, skoro ten czekoladowy jest taki pyszny i słodki? Britney, może chcesz się ze mną wymienić pierścionkami? Nie, nie chcę. Ech, szkoda. A wiem, zadzwonię do swoich przyjaciół. Halo, cześć, jest sprawa. Aha, przyjeżdżajcie, czekam. O, już jesteście. Hej, hej. Britney, poznaj moich przyjaciół. Jubiler i sprzedawca słodyczy. Mój pomysł jest prosty. Sprzedaję pierścionek jubilerowi Mike'owi. Chwileczkę, muszę go zbadać. Wow, niewiarygodne, to rzadki czerwony diament. Jest prawdziwy. Julie kupuje go natychmiast. Proszę, oto pieniądze, jak się umawialiśmy. Wow, ale dużo kasy. Na pewno starczy na pudełko czekoladowych pierścionków. Proszę bardzo. Już, już, chwileczkę. Proszę bardzo. Bardzo dziękuję. Wow, o tak, bardzo chcę je zobaczyć. Wow, jak dużo czekoladowych pierścionków. Wszystkie są takie piękne i apetyczne. Najem się nimi na rok do przodu. Wow, a ja mam tylko jeden pierścionek. A ja proponowałam wymianę. Teraz siedź sobie z jednym. Zagrajmy o to, kto pierwszy zdejmie klosz. Obie mamy nożyce, czyli zdejmujemy razem. Wow, to czekolada. U ciebie też? Dobra, spróbujmy. Pewnie, uwielbiam czekoladę. Auć, to nie jest czekolada. Jest za twarda. Julie, zobacz, co ty masz. Ale ja mam nie po prostu czekoladę, a paletę cieni do powiek, ale jadalnych. Ale to pyszne. Wow, to wygląda tak apetycznie. Ślinka mi cieknie na sam widok. Zjadłam już wieczko, a teraz chcę spróbować cieni. Jakie fajne, kolorowe, malutkie czekoladki. Wyglądają super i w smaku są ekstra. To jest pyszne. Oj, moje zęby zrobiły się kolorowe. Aha, teraz masz olśniewający uśmiech. A teraz chcę spróbować pędzelek.
Nice.
Wow, pyszne! I na koniec druga część paletki. Britney, co chcesz? Chcesz spróbować paletkę? O nie, nie podzielę się, jest zbyt pyszna. Ale mam przecież prawdziwą paletę. To znaczy, że mogę sobie zrobić piękny, kolorowy makijaż. Tak, kilka ruchów pędzelkiem i teraz wyglądam super. Pięknie. Po prostu prawdziwa ślicznotka. Co powiesz, Julie? Wow, jaki piękny makijaż. Też tak chcę. Britney, możesz mnie ładnie pomalować? Oczywiście nie ma problemu. A tak naprawdę to zemszczę się na tym skąpiradle. Julie, cierpliwości, zaraz zrobimy ci piękny makijaż. I już, gotowe. Proszę bardzo, zobacz. Co? Britney, co ty narobiłaś? Co za okropny makijaż. To wcale nie jest śmieszne. Padłaś ze śmiechu i dobrze ci tak.
Co kryje się pod tymi pudełkami? Zaraz nauczycielka wszystko opowie. No, dzień dobry. Nie rozumiecie? Pokazałam waszą pierwszą nagrodę. Lalkę Barbie. Sprawdźmy, czym będziecie ją rysować. Jeszcze nie możemy sprawdzić? Chwilka, muszę włączyć stoper. Czas, start, zaczynajcie. Nie mogę się doczekać, żeby sprawdzić, co tu jest. Jedna zwykła kredka? No okej. A co ma Emma? Wow! A ja mam cały zestaw farb plakatowych. Pokonam cię. Nie ma mowy, rozumiesz? O nie! Mój pędzelek jest teraz w koszu. Dzięki, Marii. Muszę coś wymyślić. Wiem, mam przecież palce. Użyję ich do narysowania idealnego obrazka. Patrzcie! Kolorowo i pięknie. Co by tu jeszcze dodać? O właśnie! Dobrze, równiutko. Jak trudno jest rysować kredką. W dodatku się złamała. Dobrze, że mam temperówkę. Jak to? Dobrze, spróbuję jeszcze raz. Tak tęsknię za Charlesem. Jest taki słodki. O nie! Zamyśliłam się i stemperowałam całą kredkę. Ale chwila! Sukienka z opiłków kredki wygląda bardzo oryginalnie. Wszystko gotowe. Co? Czas zaraz się skończy? Mam mniej niż minutę na dokończenie rysunku, więc włączam tryb turbo. Głowa, ciało, włosy, nie wolno zapominać o rękach. Uff, mamy to. Pokażcie swoje rysunki, młode damy. Emma, co to za bazgroły? Tak rysują małe dzieci w przedszkolu, to okropne. Marie? Proszę spojrzeć.
Brawo! Pięknie i oryginalnie. Wygrywasz. Weź swoją lalkę Barbie. Hurra! Mam Barbie! Jest taka piękna. Chodź do mnie, moja słodka. Nikomu cię nie oddam. Jesteś po prostu urocza. Emma, zabieraj swoje brudne ręce. Moja Barbie. Patrzcie, co dla was mam. Haha, nabrałam was. Właściwie to mam dla was pieska. Spójrzcie na tego słodziaka. Tylko najlepsza dostanie pieska, a czas ucieka. Ej, więc czym będę rysować tym razem? Co? To kreda? I to wszystko? Chciałabym mieć coś fajnego. Wow, mazaki! Mój wewnętrzny artysta jest zachwycony.
Okay.
Zaraz narysuję najlepszego pieska na świecie. Zacznę od konturów.
No.
Nie, nie podoba mi się. Spróbuję jeszcze raz. Och, to straszne! To też się nie nadaje. I to też nie. Przepraszam, Emma, mam tu kryzys twórczy. Chociaż chwileczkę. Mam pomysł. Mogę obrysować rękę i wyjdzie mi psi pyszczek. Tak, o to mi chodziło. Emma, nie podglądaj. Rysuj sobie swoją kredą. No i będę rysować. I zrobię to lepiej niż ty, Marie. Mam świetny pomysł. Pokruszyłam moją kredę w dłoniach, wysypałam wszystko na kartkę papieru i narysowałam słodką psią mordkę. Gotowe. Zaraz twój rysunek zniknie stąd w mgnieniu oka. Masz tu coś pod nosem. Oj, Marie, nie! Czas się skończył, pokażcie swoje prace. Wow, Marie, wyszedł ci całkiem piękny piesek. A co tam ma Emma? Emma, jak ci nie wstyd pokazywać coś takiego? Dostajesz dwóje, a Marie dostaje nagrodę. Mam ochotę zapaść się pod ziemię. Moja słodka, idź do swojej nowej właścicielki. Ojej, jaka ona jest piękna! Jakie ma słodkie uszy! Ślicznotka. A masz, tobie też dowalę! Ojej, przepraszam, już jesteście. Oto wasza nowa nagroda, Nintendo Switch. Widzę, że wam się podoba. Świetnie, czas start.
Okay.
Sprawdźmy, co tu mam. Ej, Marie, ja chciałam to zrobić. O, mam plastelinę. Fajnie się wygina. A co ja dostałam? O, jaki fajny długopis. Auć, ostry. Już rozumiem, trzeba nim wydrapać rysunek na specjalnym czarnym papierze. Mogę to zrobić w mgnieniu oka. A ja zrobię nie tylko szybciej niż ty, ale i ładniej.
No.
Wałkowanie plasteliny troszkę się zejdzie. Mam lepszy pomysł.
What?
I ja nic nie zrobiłam, naprawdę.
Uf, udało mi się. Właśnie chciało mi się pić, od razu coś przekąszę. Hurra, tego właśnie potrzebowałam. Etui od telefonu. Położę tutaj wszystkie kawałki plasteliny i rozwałkuję. A potem dodam detale w postaci przycisków. Gotowe! Muszę to tylko wyjąć z etui i nagroda jest moja. Jestem gotowa, żeby pokazać moją pracę. No i jak? Bardzo się starałam. Fajnie, że się starałaś, ale wyszło tak sobie. Emma? Wow, wygląda jak prawdziwy. Gratuluję, nagroda jest twoja. Hurra! Nie chcę się z tym rozstawać. Dziękuję bardzo. To najlepsza nagroda w moim życiu. Marie, chcesz ze mną zagrać? No to lecimy. To jest dla ciebie, a to dla mnie. To też z tobą wygram. Dziewczyny, uff, ledwo to przytaszczyłam. To jest wasza nowa nagroda. Czas ucieka, więc pospieszcie się i zaczynajcie. Czym będę rysować tym razem? O, spryskiwacz do wody i koraliki. Ekstra! Emma, musisz się odświeżyć. Przestań! Stop! Mam dość waszych wybryków. Dobrze, dobrze. Lepiej otworzę swoje pudełko. Wow, dostałam zestaw prawdziwego artysty. A ja na początek wybiorę żółte kulki. Będą doskonale odwzorowywać kolor lizaka. Teraz mogę dodać białe. Idzie mi całkiem spoko. A ja wezmę żółtą farbę i narysuję kontury. Ojej, nic mi z tego nie wyszło. No to pora na plan B. Wylewam żółtą farbę. A teraz... Gdzieś tu była moja guma. O, tu jest! Pożuję ją troszkę, żeby zrobiła się miękka. Co za ohyda! Ale dzięki temu moja praca będzie lepsza niż twoja. Nadmuchałam już balon, zanurzam go w farbie. A teraz odbijam na papierze. Idealny równy okrąg jest gotowy. Wyszło bombowo. Marie, możesz zapomnieć o lizaku. Zwycięstwo jest moje. Dziewczyny, czas minął. Jestem gotowa, żeby ocenić wasze prace. Emma? Wyszło całkiem fajnie. A co tam u Marii? Proszę, oto moje kolejne arcydzieło. No nie wiem, Marii, coś ci poszło nie tak. Dlatego wygrywa Emma. Możesz zabierać swojego lizaka. Jestem najlepsza, najlepsza. No co za ciężar. Proszę. O rany, ale super. Nie mogę się doczekać, kiedy tego spróbuję. Pyszności. Nie smuć się, Marii. Możesz jeść z drugiej strony. A oto i ukochana szkoła. No i jesteśmy. Co to za masakra? Karaluchy? Wszystko zepsute.
Co my tu będziemy robić? Nie chcę tu mieszkać. Ojej, patrz na tego wielkiego karalucha pełzającego po moim łóżku. Chyba wiem, co robić. Wyrzucimy wszystko, co stare i zamówimy nowe meble. Będę miała o taki pokój. Patrz, odjazdowy, co? Jaki ohydny kolor, zaraz oślepnę. Trzymaj się z tym z daleka. Ja zrobię sobie taki pokój. Mroczny i wyblakły, zamknij to. Stylowy. Mam zamiar kupić dużo fajnych rzeczy. O! Ktoś już dzwoni do drzwi, otwieram. Proszę wejść. Ojej, to moje półki. Dzień dobry, proszę tędy. Jestem taka szczęśliwa. Jaki piękny biały regał. Ile rzeczy można tu zmieścić. Łóżko dla mademoiselle gotowe. Zabawki też na swoich miejscach. Ostatni akcent. Zostało tylko postawić rybkę. Poduszki na miejscu. Gotowe. Ojej, dziękuję bardzo. Jesteście prawdziwymi fachowcami. Teraz to naprawdę piękny pokój. Jestem taka szczęśliwa. Przestań. Witaj w świecie kolorów i dobroci. Uzbroję się w taśmę klejącą, trzeba działać. Co ona wyprawia? Trzeba oznaczyć terytorium gotowe. Co to ma być? Nie wchodź na mój teren. Rączko, przynieś mi pudełko. Pospiesz się, mamy dużo pracy. No wreszcie. Pokrywka niepotrzebna. Co my tu mamy? O, czarne deski. Co ona tak hałasuje? Ja na razie rzucę tutaj, a tej potrzebuję. Rączko, nura do skrzynki po wiertarkę. Daj mi to. Będę zaraz wiercić. Śrubka i jeszcze jedna. To wszystko. Jestem prawdziwym fachowcem. Rączko, podaj mi zszywacz. Dzięki. Zamierzam zrobić baldachim nad łóżkiem. To zajmie tylko kilka minut. Teraz dekoracje. Wezmę troszkę kartonu i przykleję go do ściany. Będę miała tu oświetlenie. Rączko. No dalej. Co jest? Utknęłaś? No wiesz co? Zawsze są z tobą jakieś problemy. Dobra, sama sobie poradzę. Wezmę ten puf.
I przykleję go do kartonu na ścianie. Tak jak chciałam. Wyszła mi mięciutka ściana. Ale czegoś mi tu brakuje. Rączka. Ty to masz głowę.
Okay.
Racja, potrzebuję sprayu z czarną farbą. O tak, wspaniale. Szare chmury poprawią mi nastrój. Powieszę jeszcze tylko zasłony. I mój wspaniały, ponury, koszmarny pokój gotowy. Ale przerażający widok. Dodam troszkę dekoracji, ładnych czarnych rzeczy. I oczywiście globus. A tutaj powieszę moją huśtawkę.
All right, all right, all right.
Jestem z siebie dumna. Tam, taram, tam, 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 tam. Co to za okropne odgłosy? Nie słyszę mojej muzyki. Spojrzę, co się dzieje. No dobra, wezmę głośnik i mikrofon. Tak, piękny różowy mikrofon. Zaśpiewam moją ulubioną piosenkę. Ustawię tylko tutaj i działa. La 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 la. Co tam się dzieje? Wiem, jak zlikwidować tę niedogodność. Uwielbiam głośną, wesołą mu...
What?
Dlaczego światło zgasło? Co się stało? Teraz wykonam mój ulubiony taniec. Ponury taniec. Aha, w porządku, zaczekaj chwilkę. Co? Znowu światło? Kto je włączył? Gotowe. Rączko, natychmiast do mnie. Trzeba coś z tym zrobić, do dzieła. Co? Ej, nie, nie dotykaj tego! Spadaj stąd! Puść! Zostaw to, ostrzegam cię. Nie ma mowy! Ojej, rączka wpadła do akwarium, zaraz utonie! Uspokój się, nie dramatyzuj. Idę z tobą. O nie, utonęła! Chyba żartujesz. Przestań panikować, żyję. Wyciągnęłam ją. Wszystko okej, tylko trochę mokra. Ale fajna kostka Rubika. Udało mi się ją ułożyć. Oj, zgłodniałam.
Oh.
Zaraz zamówię sobie coś pysznego.
Okay.
Świetnie. Wkrótce przyjedzie. A ja w tym czasie? Ojej, już są! Hurra, moje zamówienie. Witaj, wejdź proszę.
Let's go!
Postaw tu moją lodówkę. Do widzenia.
Ale fajna. Sprawdźmy, co tam jest. Ojej, wszystko, co zamówiłam. Moje ulubione żelki. O tak, jakie pyszniutkie i słodkie. Niam, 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 niam. Ja też jestem głodna. Rączko, przynieś mi coś do zjedzenia. Co ty tam masz? Co to takiego? Mam nadzieję, że sok pomidorowy. Niezły, niezły. A to co? Sam raz. Słodkie żelkowe oczy. Uwielbiam je. Wymyśliłam coś. Nabiorę Enid. Enid, patrz. Ale pyszne, co? Ojej, to straszne. Uwielbiam jeść oczy. Wednesday, co ty wyprawiasz? Skończyłam jeść swoje i zaraz zjem twoje. Straszysz mnie, co? <laughs> Tak, strach cię obleciał, co? Nieważne, to nie było śmieszne. Dokończę swoje żelki. Wow, zaraz będzie dyskoteka. Lustrzana kula jest super. Będę tańczyć do białego rana. To daje tyle światła. Powieszę ją tutaj. Odjazd. A to moja ulubiona lampa. Powieszę też lampeczki. A teraz włączam. Ale fajnie, dyskoteka. Zadzwonię do przyjaciół. Cześć! Słuchajcie, urządziłam imprezę. Zapraszam was. Mam tu kryształową kulę, można potańczyć. O, już są. Lecę otwierać. Patrzcie, jak tu fajnie. Zrobimy selfie? Patrzcie, ekstra, co? Tak. Zróbmy sobie jeszcze fotkę. Prawdziwa impreza. Fajnie, co? A co tam się dzieje? Wygląda przerażająco, ale rzućmy okiem. Co to może być? Tylko cicho. Czego chcecie? Czy to duch? O nie, wiejemy stąd! Wolę siedzieć w swoim kąciku, przepraszam, że przeszkodziłam. Mam lusterko i jakąś fajną różową szminkę. Poprawię sobie makijaż. Tak, teraz wyglądam o wiele lepiej. Rączka, co ty tu robisz? Jeździsz na desce? Nic ci się nie stało? Idziesz do domu? No to pa. Muszę skończyć swoją powieść przed terminem. Niewiele mi już zostało. Jeszcze kilka rozdziałów i będę mogła wysłać ją do wydawcy.
Rączko, zejdź ze mnie. Czego chcesz? No dalej pokaż. Nie, nie mam teraz czasu, zostaw mnie w spokoju. Spadaj stąd, zajmij się sobą. Jakie fajne cienie do powiek. Co to? Rączko, co się stało? Wygoniła cię. Przestań! Odczep się od moich włosów! Co tam się dzieje? Nie mogę się skupić. To znowu ty, Rączko. Koniec z tym. Chodź tu, łobuzie. Wsadzę cię do klatki za takie zachowanie. Nie wolno tak robić. Właśnie tak. Ojejku, jakie biedactwo. Wypuść ją, proszę. Nie bądź taka okrutna. Chodź tutaj, uratuję cię. Nie kłóćmy się już, dobrze? Zgoda? Przybij piątkę. Pa, pa. Dziękuję bardzo. Odczep się ode mnie. Wednesday, jesteś taka dobra, dziękuję.